Gdzie żyją dużo tych. Wow! O! Ej, zobacz, jeszcze coś jest!
Przymknijcie na razie tutaj drzwi.
No widzę.
Ten zagadkowy świat. Ten zagadkowy świat.
Zagadkowy świat, no.
Na razie miejcie przymknięte, dobra?
Zrób zdjęcie temu. Na pamiątkę.
No, sfilmowane wszystko. Po całości jeszcze tak możemy przejechać.
Filmowałeś?
No.
Hello!
Cześć, cześć. Co tam słychać? Co tam czytasz?
Zobaczymy, co jest w zagadkowym świecie. Wow! Widzisz?
Widzę. Co to jest gwieździste niebo.
Troszkę tego nie rozumiem, ale zobaczymy, co dalej. Też fajne. O, to jest już moje ulubione.
No, widzisz?
Ziemia.
Układ słoneczny to jest.
Tu oto jest C, Słońce 50.
Słońce.
Nie, strona jest 50.
To jest strona 50 tylko.
Aha. Merkury. Wenus, stąd się biorą chłopcy.
Tak. O.
Podobno.
Znaczy Wenus to chyba kobiety. A faceci są z Marsa.
A no, stąd się biorą kobiety.
No.
Ziemia. My mieszkamy na ziemi właśnie. Mars to my się bierzemy? Chłopcy?
Tak, my się bierzemy z Marsa.
Z Marsa się biorą chłopcy. Jowisz.